Trwa zbiórka na syna przedwcześnie zmarłego aktora Na dobre i na złe. 2 września 2025 roku znany telewizyjny aktor Piotr Nowakowski, ukochany mąż i ojciec, zmarł nagle, pozostawiając rodzinę w żałobie. Żona pożegnała go m.in. za pośrednictwem mediów społecznościowych, dzieląc się bolesną wiadomością z bliskimi i przyjaciółmi. Poinformowała też o założeniu zbiórki na edukację starszego syna. Z głębokim żalem powiadamiamy, że dziś nad ranem odszedł mój ukochany mąż, najwspanialszy tato, Piotr Nowakowski. Nie mam słów, żeby opisać tę stratę. O pogrzebie Piotra poinformujemy wkrótce. Proszę o modlitwę w intencji Piotra. Magda, Janek i Ida, napisała na Facebooku. Pogrzeb Piotra Nowakowskiego odbył się 10 września 2025 roku. Aktor został pochowany na stołecznym Cmentarzu Północnym. Zbiórka na rzecz syna Piotra Nowakowskiego. Śmierć Piotra Nowakowskiego nie tylko pozostawiła rodzinę w żałobie, ale także postawiła przed nimi wiele nowych wyzwań. Magdalena Nowakowska postanowiła założyć internetową zbiórkę na rzecz swojego syna Janka. Środki mają pomóc chłopcu w kontynuowaniu edukacji, rozwijaniu pasji oraz w ewentualnym wsparciu terapeutycznym, jeśli zajdzie taka potrzeba. 2 września 2025 roku odszedł Piotr, cudowny człowiek, przyjaciel i przede wszystkim ukochany tata Janka. Był kimś, kto potrafił dawać z siebie całe serce, obecny, ciepły i mądry, stworzył z synem wyjątkową więź, której nie sposób opisać słowami. Jego nagła śmierć zostawiła w życiu Janka ogromną pustkę, nie tylko emocjonalną, ale także codzienną i materialną. Zabrakło najważniejszego wsparcia, które dla młodego chłopaka było filarem bezpieczeństwa i rozwoju. Wiele osób pytało nas, jak mogą pomóc. To dzięki tym głosom wsparcia i życzliwości zdecydowaliśmy się otworzyć tę zbiórkę. Zebrane środki pomogą zapewnić Jankowi możliwość dalszej edukacji, zajęcia rozwijające jego pasję oraz, jeśli będzie tego potrzebował, wsparcie terapeutyczne, które pomoże mu przejść przez ten trudny czas. Dziękujemy za każde dobre słowo i każdy dar serca. Wasza obecność daje nam poczucie, że Janek ma wokół siebie wielu życzliwych ludzi, napisała Magdalena Nowakowska na stronie zbiórki na rzecz jej syna.